Myśleć sercem, papieskie inspiracje. To tytuł koncertu, który odbył się w auli pierwszego LO imienia Tadeusza Kościuszki w Łukowie. Na scenie wystąpili Dariusz Jakubowski i sopranistka Katarzyna Tomas, a na fortepianie grał Piotr Szafraniec. Koncert odbył się z okazji przypadającej w tym roku 100. rocznicy urodzin świętego Jana Pawła II.
I albo się poddaje cywilizacji śmierci i bez serca, i bez ducha, bo teraz wszyscy mówimy o zdrowej żywności, zdrowej wodzie, o zdrowym powietrzu. Wszyscy się nie zasłaniamy. Kule koronawirusa latają na nas, nie? Atakują nas. Zdrowe powietrze, żeby było. Bo ciało bez oddechu tlenu długo nie pociągnie. Zadusi się. A dusza bez oddechu ducha zemrze. Tym duch jest dla duszy, czym tlen dla ciała. Jakby o to w tym wszystkim, o tego rodzaju zmaganie nam chodzi. Zwycięski duchu, płomieniem swym spal niemoc trwożliwych dusz. Spal egoizm, rozpal współczucie, tak by altruizm, strumień życia ludzkości stał się źródłem duchowego odrodzenia.
Scena. Wielka scena, otworem, przestrzeń wokół ogromna. Kto ci ludzie pod ścianą? Któż tu czynić im dano? Czy to rzesza biedaków? Bezdomna? Głowy wsparli i strudzone? Cóż ich twarze zmarszczone? Przecież pracę ich dzienną płacono. Scena! Wielka! Otwarta! Kościół! Boga czy czarta? Czym się stanie ta sztuki kurtyna? A mamy wielką scenę, 20 kroków szerz i wzdłuż.